Cześć, witam wszystkich, ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Bus Simulator dwadzieścia jeden. Właśnie przed chwilą skończyłem ulepszać przystanek do piątego poziomu, to możecie sobie zobaczyć, bo mieliśmy ulepsz Piskegle Grange do poziomu piątego, a teraz zmieniamy trasę.
Peacecogle Grange, Peacecogle Grange.
Eee, Shober Grounds, Old Town, Mayheim i Westfield. Dobra, no to co? Trasa piętnasta.
Peacecogle Grange, Peacecogle Grange.
I teraz tak.
Peacecogle Grange.
Cyk, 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 cyk i cyk.
Reichiger Grange, Steineck Chapel, Steineck, Steineck East.
Eee, Westfield to jest tu. Eee, Shober Grounds jest tu.
Worker River Promenade, Lindner Alley, Lindner Alley.
Old Town. Old Town jest tu.
Cathedral, Siegwald, Fisher's Grounds.
Dobra, czyli tak. Shober Grounds. Czy co? Zacznijmy sobie tutaj
Fish Rail Builders Ridge.
od tego przystanku.
F- Fisher's Grounds.
Tutaj nie damy rady, ale damy tutaj.
River Promenade.
W ten sposób. Eee, dobra.
Radovanovic Bridge.
Old Town będzie tu. Old Town.
Siegwald, Siegwalden.
Czekajcie. Eee, Mayheim.
Corn Street, Agriculture Center. Reichiger Grange.
Dobra, to polecimy tu,
Vict, Vic, Radov, Radovan, Victory, Victory Road.
tu, Victory Road.
Ro- Roman Road.
Pojedziemy tu, cyk. Eee,
City Hall, Doctor Doyle Street.
eee, tu, eee, Old Town, Mayhern, Mayherm i mm, Westfield.
Whisper Way. Lindner Alley.
Westfield to jest tu.
Westfield Corn Silos.
Westfield. To byśmy tak polecieli tu.
Westfield Corn Silos. Westfield.
Polecieli tu. I ostatni byśmy zrobili tu.
Peace Grange.
No i,
Westfield Corn Silos.
i mamy tak Westfield. Mamy Sober Grounds, tak? Old Town.
River Radovanovic Bridge.
Old Town.
Roman Road.
Tutaj byśmy mieli Mayherm i Westfield.
Roman Road.
Dobra.
Westfield Corn Silos.
I zastosujmy zmiany. Nie przydzielajmy autobusów, ale trasa piętnasta i jedź teraz. I trasa piętnasta, nasz autobusik i cyk, i jedziemy, nie? Mamy pięć minut czternaście sekund, w sumie mieliśmy, na dotarcie do odpowiedniego przystanku.
Rail Builders Ridge.
Oczywiście ten czas się będzie zmieniał, skracał, a my będziemy jechać. I mam nadzieję, że wyrobimy się. Choć w deszczu to no, może być ciężko, ale ja tutaj jestem dobrej myśli i miejmy nadzieję, że się uda. Że się uda. A wy jak sądzicie? Uda się, czy się nie uda? No jak przyciśniemy, to się uda, nie? No to dobra, no to jedziemy, próbujemy. Pchać ten nasz autobus, nie? A się, no się za, zakręciło. Ale mam nadzieję, że nie będę kichał. Stój, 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 stój. Musiałem trochę wyjechać tutaj, ale na szczęście się udało bez kontuzji dla naszego autobusu. Ja bym tutaj lekko zwolnił, ale tylko lekko.
Generalnie powiem wam tak. Wystarczy, że wjedziemy, zrobimy pewnie z jeden, dwa przystanki i będziemy mieli dzień wypłaty, bo to tak mniej więcej bywa, ale ja bym chciał przejechać całą trasę. Mam nadzieję, że się uda. Dobrze, że ten nam ustępuje. Już się wprawiłem w jeździe autobusem przegubowym. Przynajmniej mam taką nadzieję. City Center. Alright. Yes, of course, natürlich, jawohl, absolument. Zna się te language, nie? Dobra, tutaj będziemy musieli skręcowywać. Cyk. To sobie już machniemy kierunek. Żeby nie było. Poza godzinami pracy, trasa piętnasta. No trudno, no. Mamy się tutaj. Cyk. Correct the indicator. Czyli poprawny, e, poprawny, poprawnie stosowany kierunkowskaz. O. A panowie, jedziemy, jedziemy. Nie obijamy się. Co to ma być tutaj za fuszerka? No jedź pan, jedź. To i ja pojadę. Szczególnie, że ludzie w deszczu stoją i mokną. O, a tutaj nasz, nasz przystanek. Minuta dziesięć przed czasem.
Rail Builders Ridge.
Proszę bardzo. I pan zmobiliz-, zmotoryzowany też.
Rail rail build rail Builders Ridge.
Od razu go ulepszymy. Proszę bardzo. Który słucha Pavarottiego? Panie. Ciszej. Bilecik pan masz? No. Dobra, wszyscy wsiedli. Ten kto miał.
Kurde. Jedzie mnie. Szczególnie, że... A, chwila, rampa. Sorry, mój fault. I jedziemy. Cyk. I my tutaj tutaj skręcamy.
Next stop. River Promenade.
Proszę bardzo, jak pięknie. Szczególnie, że za nami kolega jechał i go trzymaliśmy na przystanku niepotrzebnie. Mogliśmy też pojechać i prosto, bo to jest nasz pierwszy przystanek, którym jedziemy. O, samochody się wczytały. W którym mogliśmy nawet jechać prosto. Ale jak tam tutaj G P S daje sygnał zygzakiem, żeby jechać, no to pojedziemy zygzakiem. Dobra, i tutaj na ten drugi pas, na lewy, bo będziemy skręcowywać w lewo. Tylko zaczekamy sobie na zielone światło. I mamy zielone światło. Z pominięciem pomarańczowego. I cyk. I tutaj sobie od razu na prawy pas pojedziemy. I mamy tutaj nasz przystanek. Przystanek, przystanek.
River Promenade.
Pyk i cyk. I przystanek gotowy do ulepszenia, to go ulepszmy.
Cathedral. River Promenade.
I tutaj trzy na cztery, proszę bardzo.
River, River Promenade.
O, jeszcze nie. Dobra. To jeszcze, jeszcze, jeszcze chwilka. Jeśli chodzi o dzień wypłaty.
Next stop. Radovanovic Bridge.
No, powoli, powoli, powoli. Powoli, bo czerwone, zielone. Dobra, mam nadzieję, że, że się uda. Nie, no uda się. Dość, dość długo światła się palą. Dobra. I cyk, Walenty, na bok sentymenty.
Radovanovic Bridge.
I stop. I pyk. O, i pan będzie wychodził, proszę bardzo. No i mamy dzień wypłaty. Ile żeśmy zarobili?
Milion sto sześćdziesiąt. Pięknie. Czekajcie, bo tutaj tra-, a, trasa piętnasta, okej. E, trasa czternasta, no to tak, no w sumie można było poprawić, przejechać się tą trasą czternastą, ale no wiecie, że ja jestem leniwy i mi się nie chce czasami. E, dobra. Ile? Czekajcie, bo pasażer zgubił cenną rzecz. Może się uda. Może się uda. Może. O, cyk i proszę bardzo, udało się. Eee, w sumie ile mamy? Dobra, wiecie co? Eee, albo dobra. Miałem sprawdzać bilety. Daruję im. Tylko jeszcze ten, no. O, pyk. I wyjeżdżamy z zatoczki. Mamy trzynaście sekund. No dobra, minuta dwadzieścia trzy.
Victory Road.
Trzeci przystanek. Za dużo pasażerów nie jest, to nie będę sprawdzał biletu. Dobra, i pyk. Ja tam przekraczasz prędkość, tylko pięćdziesiąt osiem kilometrów na godzinę.
Victory Road.
Niech nie przesadzają. Szybciej będą. Proszę bardzo. A w sumie tutaj sprawdzę bilety. A co? A niech mają. Za swoje. Eee, bilecik. Pani? Ma. Dobra. A ty? A ty? Tutaj nikt nie siedzi. Bilecik. O. Bilecik. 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 Bi- O, a taka ładna pani nie ma biletu. Bilecik. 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 I bilecik. O, dobra. Jedna, jedna pani się, e, że tak powiem, no, myślała, myśli, że, ci, że się uda, tak? Na ładne oczy. A nie ma guzik. Dobra, wyjeżdżamy. Co tam? Puszczają nas, puszczają nas. No to cyk. Walenty, na bok sentymenty. Jedziemy po alimenty. Tfu, tfu. Plujcie to.
Next stop, Roman Road.
Aczkolwiek, no, trzeba uważać, gdzie się wkłada paluszki, nie? Czy paluszka. O. Taki trochę mm, kątny ten skręt był. Dobra, tutaj mamy przystaneczek. Cyk. I będzie do ulepszenia.
Roman Road.
Roman Road. Droga Romana. Gotowy do ulepszenia. No to cyk.
Roman Roman Road.
Roman Road. Dobra. No trudno. Ja mu drogi nie wybierałem. Dobra, i wyjeżdżamy tu.
Next stop, Doctor Doyle Street.
I skręcamy. Będzie doktor doił ulicę. No dawaj. Jeden z pasażerów musi wysiąść. No, że czekasz do przystanku? Bo niedaleko jest. Nie będę wysadzał. A co? Trudno. Mógł se wysiąść. Wcześniej. Od dzisiaj, w sumie od tego kursu, nie będę wysadzał pasażerów nie na przystankach.
Doctor Doyle Street.
Cyk, proszę bardzo. Czy ten przystanek jest do ulepszenia?
Road, Doctor Doctor Doyle Street.
Jeszcze nie. Trudno. Generalnie powinienem zadania robić z wykrzyknikiem, ale, ale nie chce mi się. Mam głów-, główne zadanie, więc gówniane zadania mam, więc będę się ich trzymał. Tutaj cyk. I tu skręcamy.
Next stop, Westfield Corn Silo.
No. Uda się? Udało się. Dobra. Czemu aż tak? A my sobie pojedziemy prosto. O. O tak. I tutaj dopiero skręcimy. O.
Także tutaj będziemy czekać i stać. Jakie do tyłu? Do przodu. Pyk. Podjeżdżaj ta, podjeżdżaj ta, to ja będę jechał. O. Dobra, obudzimy go na przystanku. Cyk. O. No, panie. Miały pan garaż. Ja tak tą trasę wybrałem? Szalony musiałem być. Dobra, a teraz pytanie, czy ja się tutaj złamę bez uszkadzania samochodu. Udało się. No. Jestem zarąbistym kierowcą. <laughs> I jadę z, z zakrzywionym tyłkiem. Dobra, a teraz wszyscy czekają, aż ja skręcę. O! Skręciłem. Udało się. Bez strat własnych. I czyichś. Dobra, jeszcze. O, tutaj na mój przystanek.
Westfield Corn Silo.
Cyk. Przystanek jest gotowy do ulepszenia.
Westfield, West, Westfield, Westfield Corn Silo.
Westfield, Westfield. Się pani zająkała. Już pięćdziesiąt milionów mamy. Kurde, co ja zrobię, co ja zrobię z tą kasą? Przecież to nawet pięćdziesiąt milionów euro. Kurde, przecież to
Stop. Westfield.
nie tylko ja mogę żyć z odsetek, ale i moje dzieci też. Przynajmniej jedno.
Jakbym powiedział, że mam pięćdziesiąt milionów euro, to ale by było sępów. Normalnie by rozdziobali jak padlinę.
Westfield.
Westfield. Cyk. Proszę bardzo. Przystanek gotowy do ulepszenia. Super.
Westfield. Westfield.
Westfield. dwa na trzy, proszę bardzo. Jeszcze bym musiał tutaj ten przystanek jeden ulepszyć. O tutaj ten.
Grenas, Grenas Square. Grenas, Grenas, Grenas Square.
Brennan Square.
Grenas Square.
Bo on jest
Grenas, Grenas Square.
jeden plus jeden. A ten musiał e, wiedzieć, który, która to linia jeździ.
Grenas Square.
Trasa numer jeden. Tak? No. Dobra. Ale to cyk. Ktoś mnie tutaj puści? No jedź, jedź, jedź. A ja się tutaj biję. O, cyk. Jaki R? Dobra. Jaki R? Do przodu. Stop. No jedź.
Next stop. Peace Grange.
Please go, go range. Go, go Power Rangers. Yeah, yeah, yeah. Go, go Power Rangers. Yeah. Taka bajka kiedyś była. Go, go Power Rangers. I w takich kostiumach, nie? W, w hełmach grali. Ale to już za stary byłem na oglądanie. To już nie, nie ten. Wiem, że było. Nawet coś tam okiem rzuciłem, ale jakoś tak... No chyba za stary już byłem. To już chyba nie moje klimaty. O. Moje klimaty to o. He-Man, Kapitan Planeta jeszcze, Kapitan Jastrząb, e, co tam jeszcze?
Peace Kogel Grange. Please leave the bus.
Maska Zorro, e, Gigi, tak? E, kurde, co tam jeszcze było? Yataman, o, To były moje klimaty. Pamiętam ten czas Polonia, Polonia jeden, nie? Wszystkie takie te mangowe te, e, tego. E, dobra, osiągnęliśmy dzień wypłaty. I chyba tyle, co by było na, na, na ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że się też nie pogniewacie, że dzisiaj będzie krótszy odcinek. Szybciej spać pójdziecie. Także mówię, kciuk w górę, subskrypcja. E, co tam jeszcze zostało? E, strefa komentarzy pod, pod filmem. Możecie, możecie też dać jakieś swoje plany tras. Nie, nie pogniewam się. Spróbujemy, po, po, pobawimy się. To tylko zabawa. A kasy mam jak lodu, więc myślę, że możemy jakieś tam nawet wasze propozycje tras zrobić. I też mogą jeździć autobusy. Także pamiętajcie o tym. Komentarze na temat tras możecie wypisywać. Dostosuję się i będziemy jeździć. A teraz trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!